23 sierpnia 1948 roku, dokładnie o godzinie 4:47 rano, maszynista Tadeusz Kowalski znalazł ciało Henryka Borkowskiego w wagonie towarowym numer 847, który stał na martwym torze numer 7 stacji Gdańsk-Śródmieście. Borkowski, 48-letni mechanik z 20-letnim stażem pracy, leżał na plecach pomiędzy skrzyniami z częściami zamiennymi, twarz skierowana w stronę otwartych drzwi wagonu. Nie było żadnych widocznych obrażeń, żadnych śladów walki, żadnych oznak przemocy. Po prostu leżał tam z szeroko otwartymi oczami, jakby patrzył na coś, co znajdowało się tuż przed nim w momencie śmierci. Kowalski, który pracował na kolei od 1952 roku i widział już wiele na tych torach, później zeznawał, że nigdy nie zapomni wyrazu twarzy Borkowskiego. Nie było to przerażenie, ale coś znacznie gorszego. Rezygnacja. Jakby Henryk wiedział dokładnie, co się dzieje i nie mógł absolutnie nic zrobić, żeby to powstrzymać. Zbudowana w latach 50. jako część rozbudowy infrastruktury kolejowej Trójmiasta, służyła głównie jako węzeł techniczny dla nocnych transportów towarowych. Długi na 140 metrów tunel serwisowy, który łączył główne hale naprawcze z bocznicami, był wilgotny, źle wentylowany i zawsze panował w nim specyficzny zapach. Mieszanka oleju maszynowego, rdzy i czegoś jeszcze, czegoś, czego nikt nie potrafił do końca określić. Pracownicy nazywali ten zapach oddech stacji i z czasem przestali go w ogóle zauważać. 80 osób pracowało na stacji w systemie zmianowym. Zmiana nocna od 23 do 6 rano była najmniej lubiana. Nie tylko dlatego, że przerywa rytm życia, ale głównie z powodu atmosfery. Coś w tej stacji zmieniało się po zmroku. Dźwięki były inne. Echo odbijało się od betonowych ścian w dziwny sposób. Mechanicy twierdzili, że niekiedy słyszeli kroki w tunelach, choć wiedzieli, że są tam sami. Zbigniew Kamiński, 38-letni inspektor bezpieczeństwa pracy z Okręgowego Zarządu Polskich Kolei Państwowych w Gdańsku, przyjechał na stację o 7 rano, 40 minut po znalezieniu ciała. Był wysokim, szczupłym mężczyzną o przedwcześnie siwiejących włosach i zmęczonych oczach człowieka, który widział już zbyt wiele wypadków przy pracy. Jego praca polegała na badaniu wszystkich incydentów, które mogły naruszyć przepisy BHP i spisywaniu raportów, które zazwyczaj kończyły się w jakiejś szufladzie w ministerstwie. Miał żonę, Halinę i dwoje dzieci, 12-letniego Marka i 9-letnią Anetę. Mieszkali w bloku na Morenie i Zbigniew planował właśnie wymianę okien przed zimą. To był zwykły sierpniowy dzień, gorący i wilgotny, dzień, który miał być jak każdy inny. Nie wiedział jeszcze, że to, co znajdzie na stacji Gdańsk-Śródmieście, zmieni kompletnie jego życie i doprowadzi go na skraj szaleństwa. Dyżurny lekarz z pogotowia, dr Andrzej Nowicki, kucał obok i pakował sprzęt do swojej skórzanej torby. Nowicki był młodym lekarzem, nie więcej niż 28 lat, o jasnych włosach i okularach w grubych rogowych oprawkach. Wyglądał na wstrząśniętego. Kamiński zapytał o przyczynę śmierci i Nowicki spojrzał na niego w sposób, który inspektor zapamiętał na długo. Było w tym spojrzeniu coś, co wyrażało kompletną bezradność. Sinica wokół ust, przekrwione spojówki, petechie na twarzy, ale Nie było powiesienia, po prostu przestał oddychać. Poza tym sprawdziłem. Najbliższa maszyna spalinowa stała 100 metrów stąd i była wyłączona od północy. Jak zgniłe owoce zmieszane z czymś chemicznym. Zapytał o to dyspozytora zmiany nocnej, Pawła Dąbrowskiego, 50-letniego weterana kolejarza z gęstymi siwymi wąsami i popalanymi papierosami palcami. Zapytał Dąbrowski, zapalając kolejnego papierosa. Ten zapach to nasza wizytówka. Jest tu, odkąd pamiętam. Niektórzy mówią, że to od chemikaliów, które kiedyś transportowaliśmy. Inne, że to coś z kanalizacji. Ja już przestałem się zastanawiać. Około 4:00 miał pójść do wagonu 847, żeby sprawdzić jakiś problem z zamkiem drzwi bocznych. To była rutynowa czynność, którą robił setki razy. Nikt nie widział i nie słyszał nic niezwykłego. Nikt nie był w pobliżu, kiedy to się stało. Po prostu znaleźli go martwego godzinę później. Przez następne 2 tygodnie życie na stacji wróciło do normy. Śmierć Borkowskiego została oficjalnie sklasyfikowana jako nagłe zatrzymanie akcji serca z powodu niewydolności układu krążenia, co było standardową formułą na wszystko, czego lekarze nie mogli wytłumaczyć. Jego żona otrzymała odszkodowanie. Uroczystości pogrzebowe odbyły się w kościele świętego Piotra i Pawła na Oliwie. Kamiński zamknął sprawę i wrócił do swoich codziennych obowiązków, inspekcji, raportów, spotkań z związkami zawodowymi. Może to był ten wyraz twarzy Borkowskiego, o którym wspominał maszynista Kowalski. Może ten dziwny zapach, który wydawał się szczególnie intensywny w tamten dzień. A może po prostu instynkt, który nabrał przez lata pracy. Szósty zmysł, który mówił mu, kiedy coś jest nie tak. 7 września, dokładnie 15 dni po śmierci Borkowskiego, znaleziono drugie ciało. Jej ciało znalazł o 5:45 rano inny pracownik, Jerzy Kalinowski, w pomieszczeniu oznaczonym jako magazyn narzędzi B, w północno-wschodniej części tunelu serwisowego. Wrońska leżała przy drzwiach, twarzą do wyjścia, jakby próbowała się wydostać. Podobnie jak Borkowski, żadnych obrażeń, żadnych śladów walki i ten sam wyraz twarzy, rezygnacja, akceptacja, coś, co wyglądało jak zrozumienie. Towarzyszył mu komisja z Ministerstwa Komunikacji. Trzech urzędników w ciemnych garniturach i inżynier od systemów wentylacyjnych, Kazimierz Grelowski, niski mężczyzna z okularami i wiecznym notesem w ręku. Grelowski miał sprawdzić, czy w stacji nie ma problemów z cyrkulacją powietrza, czy przypadkiem nie gromadzą się gazy, które mogłyby wyjaśnić te dziwne zgony. Oficjalnie było to miejsce do przechowywania narzędzi, klucze, młotki, podstawowy sprzęt do napraw. Ale kiedy Kamiński wszedł do środka, od razu zauważył rzeczy, które nijak nie pasowały do magazynu narzędzi. Na ścianie wisiały manometry ciśnienia, urządzenia, które normalnie używa się w laboratoriach chemicznych lub w jednostkach wojskowych. Przy suficie, ukryty za metalową kratką, znajdował się system filtrów. Nie zwykłe filtry wentylacyjne, ale coś znacznie bardziej skomplikowanego, z dwiema komorami i czymś, co wyglądało na zawory dekompresyjne. Drzwi do pomieszczenia były nietypowo ciężkie, stalowe, z gumową uszczelką wokół framug. A to nie jest magazyn narzędzi, powiedział Grelowski, badając manometry. To jest komora ciśnieniowa albo coś w tym stylu.
Te filtry są projektowane do zatrzymywania cząsteczek chemicznych. To pomieszczenie może być całkowicie odcięte od reszty stacji i napełnione czymkolwiek się chce. Panie Grelowski, proszę nie wyciągać pochopnych wniosków. To prawdopodobnie stare wyposażenie z czasów budowy stacji. Być może planowano tu laboratorium albo coś w tym stylu, a potem zmieniono koncepcję. Te urządzenia nie mają więcej niż 3 lata. Patrzcie na datę produkcji na manometrach. 1976. Ktoś je tu zainstalował niedawno, już po tym jak stacja zaczęła funkcjonować. Numer seryjny manometrów, typ filtrów, wymiary pomieszczenia. Każdy szczegół, który mógł się później przydać. Sekcja zwłok Zofii Wrońskiej dała dokładnie takie same wyniki jak w przypadku Borkowskiego. Śmierć przez uduszenie, brak jakichkolwiek zewnętrznych śladów przemocy, żadnych substancji toksycznych we krwi. Doktor Nowicki, ten sam młody lekarz, który badał pierwsze ciało, tym razem wyglądał jeszcze bardziej wstrząśnięty. Wziął Kamińskiego na bok, na korytarz szpitala w Oliwie i powiedział coś, co inspektor zapamiętał na zawsze. Ale coś jest zdecydowanie nie tak. Komórki płucne tych ludzi wyglądają jakby przestały działać nagle. Wszystkie naraz. To nie jest naturalne. To jest tak, jakby ktoś nacisnął przycisk i wyłączył im oddychanie. Sprawdziłem wszystko, co jest w standardowym panelu toksykologicznym. Nic. Absolutnie nic. Jeśli to jest trucizna, to jest czymś, czego nie znamy. Czymś, co nie pozostawia śladów w organizmie. Halina czekała na niego z kolacją. Schabowy z ziemniakami i mizerią, ale nie miał apetytu. Siedział przy kuchennym stole, patrząc w okno na rozświetlone światłami bloków Moreny i rozmyślał o tym wszystkim. Dwoje ludzi, dokładnie w ten sam sposób, na tej samej stacji, w ciągu 2 tygodni. I to pomieszczenie z urządzeniami, które nie miały tam czego szukać. Następnego dnia Kamiński zrobił coś, czego normalnie by nie zrobił. Poszedł do archiwum PKP w Gdańsku i zażądał wszystkich dokumentów związanych z budową i funkcjonowaniem stacji Gdańsk-Śródmieście. Archiwista, starsza pani o imieniu Krystyna, spojrzała na niego podejrzliwie przez grube okulary, ale w końcu przyniosła 4 duże pudła pełne teczek, planów technicznych i raportów. Kamiński spędził cały dzień przewracając te dokumenty, robiąc notatki, szukając czegokolwiek, co mogłoby wyjaśnić te dziwne zgony. Dokument był pełen zamazanych fragmentów i stempli poufne, ale zasadnicza treść była jasna. Stacja Gdańsk-Śródmieście była wyznaczona jako punkt przerzutowy dla specjalnych transportów przychodzących z Gdyni. Transportów, które musiały być obsługiwane wyłącznie przez nocną zmianę i musiały być trzymane z dala od pozostałych pracowników. Nie było tam napisane, co dokładnie zawierały te transporty. Była tylko notatka. Materiał wymaga szczególnych warunków przechowywania i dekontaminacji. Pomieszczenie B przystosowane zgodnie z wytycznymi MON. Kamiński poczuł, jak włosy stają mu dęba na karku. To nie była zwykła stacja kolejowa. To był punkt przerzutowy dla wojska. Dla czegoś, co wymagało specjalnych komór i systemów filtracyjnych. Dla czegoś, co mogło zabijać ludzi, nie pozostawiając żadnych śladów. Kiedy archiwistka Krystyna zobaczyła, co Kamiński czyta, zbladła. Muszę zgłosić. Więcej nie mogę i nigdy panu ich nie dałam, rozumie pan?
Mieszkali w Oliwie, w niewielkim mieszkaniu na parterze. Między godziną 23 a 4 rano 7 osób z nocnej zmiany zmarło w niewyjaśnionych okolicznościach. Wszystkie w ten sam sposób. Uduszenie bez zewnętrznych obrażeń. Ciała znaleziono w różnych miejscach. W tunelu serwisowym, w wagonie towarowym numer 522, w hali naprawczej, w szatni pracowniczej. Jakby śmierć przeszła przez stację jak niewidzialna fala, zbierając życie po życiu. Kiedy Zbigniew dowiedział się o tym o 6 rano, z telefonu od dyspozytora Dąbrowskiego, poczuł, jakby świat się pod nim zawalił. Pojechał na stację, choć żona błagała go, żeby został. Musiał zobaczyć, musiał wiedzieć. Ciało Jerzego leżało w tunelu serwisowym około 30 metrów od wejścia do magazynu narzędzi B. Twarz brata była skierowana w stronę tego pomieszczenia, jakby próbował się tam dostać, albo jakby próbował od tego uciec. Zbigniew uklęknął obok i dotknął zimnej dłoni brata. Nie płakał. Nie krzyczał. Czuł tylko zimną, twardą wściekłość, która rosła gdzieś w jego środku. Ktoś za to odpowie. Ktoś musi odpowiedzieć. Inspektor Kamiński został odsunięty od śledztwa ze względu na konflikt interesów. Jego brat był jedną z ofiar, ale Kamiński nie zamierzał się poddać. Zaczął własne śledztwo, nieoficjalne, wykorzystując swoje kontakty w PKP i dostęp do dokumentów. Przeanalizował daty wszystkich 9 zgonów. Znalazł wzór. Wszystkie śmierci następowały w noc poprzedzającą przyjazd transportu oznaczonego jako ładunek specjalny 7. Każdy transport przychodził z Gdyni, z nieoznakowanych składów, które były obsługiwane wyłącznie przez wyznaczonych pracowników. Każdy transport był rozładowywany w magazynie narzędzi B i przewożony dalej w głąb kraju. Jednym z nich był młody mechanik, Marek Zalewski, 28-letni chłopak z wąskimi, przestraszonymi oczami. Zalewski zgodził się spotkać z Kamińskim w małej knajpie na Wrzeszczu, z dala od stacji. Panie inspektorze, ja nie powinienem o tym mówić, zaczął Zalewski, nerwowo kręcąc w palcach papierosem. Ale pan ma prawo wiedzieć, pana brat, on próbował nas ostrzec. Widziałem ją tej nocy. Około 3:00. Wypełzła z kratki wentylacyjnej przy magazynie B. Była gęsta, biała, ale jakby świeciła od środka. I ten zapach, ten słodki, mdlący zapach. Pana brat krzyczał, żebyśmy uciekali, że to zabija, ale niektórzy go nie posłuchali. Myśleli, że zwariował. Ja uciekłem na górę do dyspozytorni. Zamknąłem drzwi i czekałem. Słyszałem krzyki. Słyszałem, jak ludzie próbują złapać oddech, a potem cisza. Wiem, że to brzmi szalenie, ale przysięgam, że to prawda. Ta mgła szukała ludzi. Stacja była wykorzystywana do transportu czegoś, co nie powinno istnieć. Czegoś, co było testowane, czegoś, co zabijało. Następnego dnia Kamiński pojechał do prokuratury wojewódzkiej i zażądał spotkania z prokuratorem prowadzącym sprawę, Markiem Wiśniewskim. Wiśniewski był mężczyzną po 40, o poważnej twarzy i stalowych oczach. Wysłuchał Kamińskiego w milczeniu, robiąc notatki.
Panie inspektorze, rozumiem pana frustrację. Rozumiem, że stracił pan brata. Ale to, co pan mówi, to bardzo poważne oskarżenia. Sugeruje pan, że wojsko używało cywilnej stacji kolejowej do nielegalnych eksperymentów. Mam dowody, że to pomieszczenie było przystosowane specjalnie do obsługi substancji chemicznych. I mam listę dat, które pokazują jasny wzór. Zgony następują zawsze przed transportami ładunek specjalny 7. Tydzień na zebranie wszystkich dowodów w jednym miejscu. Ale ostrzegam, jeśli to, co pan mówi, jest prawdą, to wchodzi pan na bardzo niebezpieczny teren. Są ludzie, którzy nie chcą, żeby ta sprawa ujrzała światło dzienne. Ale już było za późno, żeby się wycofać. Halina błagała go, żeby odpuścił, że to niebezpieczne, że nic nie przywróci Jerzego, ale Kamiński nie mógł przestać. Za każdym razem, kiedy zamykał oczy, widział twarz brata. Widział te 7 ciał rozłożonych w tunelu. Słyszał krzyki, o których mówił Zalewski. 17 września, dokładnie tydzień po spotkaniu z Wiśniewskim, Kamiński otrzymał telefon. Prokurator chciał się z nim zobaczyć, pilnie. Przy biurku siedzieli dwaj mężczyźni w cywilnych ubraniach, ale wszystko w ich postawie krzyczało służby. Jeden z nich, starszy, z przystrzyżonymi siwymi włosami i zimnym spojrzeniem, przedstawił się jako major Andrzej Kowalczyk ze Służby Bezpieczeństwa. Panie Kamiński, zaczął major spokojnym, rzeczowym tonem, rozumiem, że prowadzi pan prywatne śledztwo dotyczące incydentów na stacji Gdańsk-Śródmieście. Czysta, bezpośrednia groźba. Pojechał na stację Gdańsk-Śródmieście. Była prawie północ. Nocna zmiana dopiero zaczynała pracę. Kamiński pokazał swoją legitymację i wszedł na teren stacji. Nikt nie próbował go zatrzymać. Wszedł do tunelu serwisowego, czując ten znajomy, słodkawy zapach. Szedł w stronę magazynu narzędzi B, świecąc latarką przed siebie. Usłyszał hałas, niski, jednostajny szum, który wydawał się wydobywać z systemu wentylacyjnego. Jego serce biło jak młot. To było to. To była ta rzecz, która zabiła jego brata i wszystkich pozostałych. Cokolwiek to było. Jest pan w niebezpieczeństwie? Niekiedy był tak blisko prawdy. W głębi kanału wentylacyjnego, jakieś 10 metrów w środku, znajdowała się metalowa konstrukcja. Coś, co wyglądało jak zbiornik z rurami i zaworami. I na tym zbiorniku był napis. Cyrylica. Rosyjski. Ale Kamiński znał rosyjski wystarczająco dobrze, żeby odczytać pierwsze słowo. Chemia. Teraz, inspektorze, natychmiast. Pana brat dowiedział się za dużo i pan robi teraz to samo. Siedział przy biurku, zapisując wszystko, co zobaczył, wszystko, co usłyszał. Cyrylicę na zbiorniku, słowa Dąbrowskiego, mgłę pod drzwiami, każdy szczegół. Stacja była wykorzystywana przez Związek Radziecki do testowania broni chemicznej. Na polskich obywatelach, na jego bracie. W tym chaosie, w tym zawierusze społecznej i politycznej, sprawa stacji Gdańsk-Śródmieście została zapomniana. Oficjalnie zamknięta z adnotacją wypadek przy pracy. I nosił ją ze sobą przez resztę życia jak kamień przywiązany do szyi, ciągnący go w dół, nie pozwalając zapomnieć. Wrócił do swojej pracy w PKP, ale każdy raport, każda inspekcja wydawała się bezcelowa. Wiedział, co naprawdę dzieje się w systemie, jakie tajemnice kryją betonowe tunele i zamknięte magazyny. Halina zauważała zmiany. Jej mąż przestał się uśmiechać, przestał bawić się z dziećmi, spędzał całe noce w swoim gabinecie, studiując mapy, notatki i dokumenty, które zdołał uratować przed konfiskatą.
Bez znaczka, dostarczony bezpośrednio do jego skrzynki pocztowej. W środku była tylko mała wizytówka z adresem w Gdyni i data. 15 stycznia 1951, godzina 16. Żadnego podpisu, żadnej instrukcji. Ale Kamiński wiedział, że to był znak. Ktoś chciał z nim rozmawiać. 15 stycznia, w zimny, szary czwartek, Kamiński przyjechał pod wskazany adres. Był to stary budynek przy ulicy Świętojańskiej, prawdopodobnie z lat 30., z odrapanymi ścianami i zardzewiałymi balkonami. Wszedł na trzecie piętro i zapukał do drzwi mieszkania numer 12. Drzwi otworzyły się natychmiast, jakby ktoś czekał po drugiej stronie. Przedstawił się jako dr Emil Jasiński, emerytowany chemik, który pracował w Instytucie Badań Przemysłowych w Gdyni do 1978 roku. I wiem, co znajduje się na tej stacji. Oficjalnie było to badanie nad środkami ochrony przed bronią chemiczną. Nieoficjalnie testowaliśmy substancję, którą Rosjanie przywozili ze swoich laboratoriów w Nowosybirsku. Nazywali ją N7. To był gaz paralityczny, który atakował bezpośrednio ośrodek oddechowy w mózgu. Ofiara zachowywała pełną świadomość, ale jej ciało po prostu przestawało oddychać. Śmierć następowała w ciągu 3 do 5 minut. Potrzebowali ludzkich podmiotów, żeby sprawdzić skuteczność. Początkowo używali więźniów politycznych, ale potem ktoś wpadł na pomysł, żeby wykorzystać pracowników nocnych zmian. Ludzie, którzy znikną i nikt nie będzie zadawał zbyt wielu pytań. Robotnicy, ludzie bez większych powiązań politycznych. Kiedy zrozumiałem, co naprawdę robimy, kiedy dowiedziałem się o pierwszych ofiarach, próbowałem odejść z projektu. Wtedy przyszli do mnie ci sami ludzie, którzy przyszli do pana. Powiedzieli mi, co się stanie z moją rodziną, jeśli będę rozmawiał. Więc milczałem, aż do teraz. To są wszystkie dokumenty, które zdołałem ukraść z laboratorium przed odejściem. Protokoły testów, listy ofiar, prawdziwa lista, nie ta oficjalna, schematy systemu dystrybucji gazu na stacji i coś jeszcze, lokalizacja głównego zbiornika. W środku były dziesiątki dokumentów, niektóre po polsku, inne po rosyjsku. Fotografie, przerażające fotografie ciał z sekcji zwłok z notatkami o efektach N7, lista nazwisk, długa, straszna lista nazwisk ludzi, którzy zmarli w ramach operacji Zima. Naliczył 47 nazwisk. 47 ludzi zamordowanych w imię eksperymentu. Stalowy zbiornik o pojemności 100 litrów. Wystarczająco dużo, żeby zabić każdą żywą istotę w promieniu kilometra, jeśli zostanie uwolniony w całości. Więc go zabetonowali. Zostawili tam głęboko pod ziemią, w szczelnej komorze. Przynajmniej tak twierdzili. Jeśli jest najmniejsza rysa, najmniejsze pęknięcie w betonie, gaz może powoli sączyć się na górę, zwłaszcza przy zmianach temperatury, przy drganiach sejsmicznych. N7 jest cięższy od powietrza, opada w dół, ale w zamkniętych przestrzeniach może się gromadzić i w odpowiednich warunkach może być śmiertelny nawet w mikroskopijnych dawkach. Musiał sprawdzić, czy zbiornik nadal jest nienaruszony, czy może sączy się gaz, który może zabić kolejne osoby.
Odpowiedź przyszła 3 dni później, kiedy w gazetach pojawiła się wiadomość. Stacja Gdańsk Śródmieście miała być zmodernizowana. Ekipa remontowa miała rozpocząć pracę od marca 1951 roku. To była jego szansa. Kamiński wykorzystał swoje kontakty w PKP i zdobył przepustkę jako inspektor bezpieczeństwa odpowiedzialny za nadzór nad pracami. 23 lutego przyjechał na stację po raz pierwszy od tamtej nocy, kiedy widział rosyjski napis na zbiorniku. Wszystkie tory puste, wszystkie budynki zamknięte. Tylko wiatr gwizdał przez tunele, wywołując dziwne, zawodzące dźwięki. Kamiński wszedł do głównego budynku z walizką pełną narzędzi, latarek, młotkiem, dłutem, detektorem gazów, który ukradł z laboratorium PKP. Dotarcie do magazynu narzędzi B zajęło mu 20 minut. Drzwi były zaryglowane, ale nie miał problemu z ich otwarciem przy pomocy łomu. W środku było zimno i ciemno. Jego latarka przecinała ciemność, oświetlając manometry na ścianach, filtry pod sufitem. Wszystko było pokryte warstwą kurzu, jakby nikt nie był tu od miesięcy. Kamiński zbadał podłogę latarką. Większość była betonowa, ale w jednym miejscu zauważył coś. Kwadratową płytę, około metra na metr, z ledwo widocznymi szwami wokół. Płyta przykrywająca szacht. Po 15 minutach ciężkiej pracy zdołał podnieść jeden róg płyty. Pod spodem była ciemność i metalowa drabina prowadząca w dół. Był mężczyzną, który stracił brata, który widział 47 nazwisk na liście, który musiał wiedzieć prawdę bez względu na cenę. Na dole była mała komora, zaledwie 2 metry na 2, z betonowymi ścianami i niskim sufitem. I tam w rogu stał stalowy zbiornik, dokładnie taki, jak opisywał Jasiński. Cylindryczny, około metra wysokości, z rosyjskimi napisami na boku. Z tyłu zbiornika biegły rury, prowadzące do góry, prawdopodobnie połączone z systemem wentylacyjnym. Cienka, ledwo widoczna pęknięcie w spawie przy podstawie zbiornika. Z pęknięcia sączyła się bardzo, bardzo powoli jakaś bezbarwna substancja, która zamieniała się w delikatną mgiełkę przy kontakcie z wilgotnym powietrzem. Małe, mikroskopijne ilości, które gromadziły się w tunelach w noce, kiedy temperatura spadała i układ wentylacyjny pracował w odwrotną stronę. Ilości wystarczające, żeby zabić człowieka, który znalazł się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwej porze. Kamiński cofnął się, czując, jak serce wali mu w piersi. Musiał stąd wyjść. Natychmiast. Ale zanim zdążył się odwrócić, usłyszał coś. Kroki nad sobą, w magazynie narzędzi B. To przestępstwo, inspektorze, powiedział major spokojnie. Wtargnięcie na teren chroniony, kradzież dokumentów poufnych. To wystarczy na 10 lat więzienia. Jeszcze będzie zabijać. Po prostu proszę oddać wszystkie dokumenty, które pan ma. Proszę zapomnieć o tym wszystkim. I proszę wrócić do swojego normalnego życia. Kamiński spojrzał w dół na detektor gazów w swojej ręce. Urządzenie nadal piszczy, wskazując niebezpieczne stężenie gazu w powietrzu. I wtedy przyszła mu do głowy szalona myśl.
Wybiegł z magazynu B, przez tunel serwisowy na górę, na świeże powietrze. Biegł ile sił w nogach, przez opuszczone tory, przez zarosła, aż dotarł do drogi. Po prostu stara, milcząca stacja z jej tajemnicami pogrzebany głęboko w betonie. Dokumenty, które miał, te od Jasińskiego, ukrył w bezpiecznym miejscu u starego przyjaciela, który mieszkał na wsi pod Karturami. Po prostu zamknięto ją i otoczono trzema rzędami ogrodzenia z drutu kolczastego. Tablice ostrzegawcze głosiły: teren zamknięty, zakaz wstępu, niebezpieczeństwo zawalenia. Że ktoś jeszcze zacznie zadawać pytania. Oficjalnie nigdy nie istniało. 47 ofiar zostało wymazanych z historii, jakby nigdy nie żyły. Proszę, sprawdźcie zbiornik. Ale jeśli się tam pójdzie, a niektórzy miejscowi nastolatki czasem przełażą przez ogrodzenie, można wciąż poczuć ten zapach. Słodkawy, mdlący, oddech stacji, jak nazywali to dawni pracownicy. W 2015 roku, podczas prac nad rozbudową gdańskiego metra, ekipa budowlana przypadkowo natrafiła na stary tunel, który był częścią sieci stacji Śródmieście. W tunelu znaleźli szczątki, trzy szkielety, prawdopodobnie bezdomnych, którzy szukali schronienia. Wszystkie szkielety leżały w dziwnych pozycjach, jakby osoby próbowały uciec przed czymś. Ekspertyza medyczna nie mogła określić przyczyny śmierci. W 2019 roku miejscowa gazeta Dziennik Bałtycki opublikowała krótki artykuł o tajemniczych zgonach pracowników kolei w latach 70. Artykuł nie wspominał o N7, o operacji Zima, o eksperymentach. Po prostu opowiadał o serii nieszczęśliwych wypadków. Dziennikarze nie mieli dostępu do prawdziwych dokumentów. I czasami późną nocą w małych knajpach na Wrzeszczu można usłyszeć historię. Historię o stacji, która zabija, o mgle, która pełza przez tunele, o ludziach, którzy wchodzą tam i nigdy nie wychodzą. Miejsce, które zostanie pewnie kiedyś zburzone i zastąpione nowoczesnym kompleksem biurowym lub centrum handlowym. Może to. A pracownicy budowlani, którzy będą jednego dnia rozbierać tę stację? Oni nie będą wiedzieć. Nikt im nie powie, bo dokumenty nie istnieją, bo wszystko zostało zatuszowane, bo historia została napisana przez tych, którzy chcieli, żeby prawda pozostała w ciemności. I gdzieś w archiwach rosyjskich, prawdopodobnie w głębokich piwnicach budynków w Nowosybirsku, są inne dokumenty. Dokumenty o innych stacjach, innych miejscach, innych eksperymentach.